Dzień dobry. Mam na imię Ela i witam serdecznie na moim kanale. Witam wszystkich, którzy po raz kolejny tutaj zaglądają. Witam tych, którzy po raz pierwszy oglądają moje filmy i dziękuję bardzo za wszelkie formy aktywności pod moimi filmami i postami. Bardzo dziękuję za polubienia. Dziękuję też za subskrypcje i komentarze. Te komentarze, moi drodzy, pozwalają tak naprawdę osobom, które tutaj zaglądają, odnaleźć bardzo często siebie bądź swoją sytuację. Dlatego są one tak cenne. Ale też muszę powiedzieć, że gratuluję wielkiej odwagi i mam ogromny szacunek do tych wszystkich osób, które opisują czasem bardzo trudne sytuacje ze swojego życia i robią to z chęci podzielenia się swoim doświadczeniem i pokazania, że tego typu rzeczy przytrafiają się naprawdę wielu osobom i że tak naprawdę nie jesteśmy sami, nie jesteśmy wyobcowani w tym, co nam w życiu się przydarza. Moi drodzy, często jest tak, że kiedy nagrywam moje filmy, one nie są profesjonalne. Zdarzają się różne niedociągnięcia, różne wpadki. Czasami jest też tak, że moje myśli wybiegają przed moimi słowami i te słowa czasem nie nadążają za moimi myślami, więc kiedy czasem później już obejrzę nagranie, które udostępniłam, sama widzę, że pewne słowa uciekają czasami, pewne zostały wypowiedziane nie tak jak trzeba. Nie zawsze są to może bardzo pod względem stylu wypowiedzi tak jak być powinny, ale tak jak wcześniej wspominałam, ten kanał nie jest kanałem profesjonalnym. I pozwalam sobie też na to, żeby te moje filmy były takie, takie niedoskonałe, ale one są po prostu nagrywane spontanicznie, bez wcześniejszego szczególnego przygotowania. Mam nadzieję, że wybaczycie mi te różne niedociągnięcia i że nie na tym skupiacie się tutaj, a raczej na tym, o czym do Was mówię. Więc tak jak mówię, raz jeszcze przepraszam za wszelkie techniczne bądź wynikające z moich niedociągnięć rzeczy, które być może mają wpływ na odbiór moich filmów. Moi drodzy, dzisiaj chciałam powiedzieć kilka słów o intuicji. Od razu powiem, że w związku z tym, że moje poprzednie dwa filmy były dosyć długie, a wiem, że też dosyć męczące jest oglądanie dłuższych filmów, dlatego ten film będzie dosyć krótki. Postaram się streścić naprawdę w dużym skrócie to, o czym chciałam dzisiaj do Was powiedzieć. Moi drodzy, intuicja, jak wiecie, to jest coś, co towarzyszy tak naprawdę każdemu z nas.
Niestety bardzo często bywa tak, że ten głos intuicji, czyli ten wewnętrzny, cichy głos, który nie wynika z lęku, ze strachu, z presji, ale wynika z poczucia prawdy, tej wewnętrznej, która płynie w nas, on bardzo często jest zagłuszany. Zagłuszany jest z różnych powodów. Najczęściej dzieje się tak, ponieważ system, w którym tak naprawdę żyjemy, wzorce zachowań, to w jaki sposób zostaliśmy wychowani, bardzo często sprawiało, że nasza wewnętrzna intuicja została zagłuszana. Bardzo często. Bo nawet dzieci spontanicznie mówią różne rzeczy, a my strofujemy te dzieci. My, czyli mówię tak ogólnie, to nie znaczy, że każdy z nas tak robi. Ale ogólnie my jako dorośli bardzo często gdzieś oczekujemy od dzieci określonych zachowań, które też wynikają z naszych przekonań, z naszych uwarunkowań. I bardzo często lekceważymy te głosy, które jako dziecięca taka jeszcze spontaniczność powoduje, że te dzieci rzeczywiście tej intuicji bardziej słuchają. My jako dorośli nauczyliśmy się funkcjonować według określonych wymagań, które są stawiane nam właśnie od najmłodszych lat. Najpierw wychowanie w domu, potem szkoła, potem kolejne jakieś miejsca pracy. To wszystko jest uwarunkowane pewnymi oczekiwaniami. I w tym wszystkim głos intuicji tak naprawdę nie ma racji bytu bardzo często. On tak naprawdę nie może się uzewnętrznić, bo jeśli nawet my go odczuwamy, jeśli nawet gdzieś bardzo często intuicja podpowiada nam pewne rzeczy, to my bagatelizujemy, my to lekceważymy, ponieważ ego wtedy bierze górę. Można byłoby zastanowić się, jak w takim razie odróżnić głos intuicji od głosu naszego ego. Z pewnością tutaj są osoby i są kanały, które w sposób profesjonalny o tym mówią. Ja powiem Wam, jak ja się nauczyłam tego odróżniać. Może ta wskazówka będzie dla kogoś przydatna. Posłuchajcie, ja bardzo często w swoim życiu ten wewnętrzny głos intuicji słyszałam, ale nie chciałam go słuchać z różnych powodów, bo czasem podpowiadał mi rzeczy niewygodne. Czasem ten głos wewnętrznej intuicji mówił mi, że coś, co ja uważam za słuszne, wcale słuszne nie jest. Podpowiadał mi, że czasem powinnam postąpić naprawdę wbrew wielu innym ludziom, więc było to też i niewygodne, i trudne. Więc jak zostaliśmy nauczeni, żeby się nie wychylać, żeby nie być człowiekiem o zdaniu odmiennym niż zdanie ogółu i tak dalej, takich przykładów moglibyśmy tutaj bardzo wiele wyróżnić. Tak też, słuchajcie, no ja też swego czasu do tego tak podchodziłam. Albo uważałam, że nawet jeżeli zdawałam sobie sprawę z tego, że ten mój wewnętrzny głos, czyli ta moja intuicja, Ewidentnie pokazywały mi, że pewne rzeczy są złe w moim życiu, że pewne osoby robią w stosunku do mnie, zachowują się w stosunku do mnie nie tak, jak powinny. Ja nie potrafiłam podążać za tym głosem, ja nie czułam jeszcze w sobie chyba takiej odwagi, takiej siły, żeby pozwolić mojej intuicji dojść do głosu. Więc bardzo często starałam się podchodzić racjonalnie do życia. Racjonalnie, czyli kierując się po prostu ego. Tak jak powiedziałam na początku, intuicja to taki cichy, wewnętrzny głos, powiedziałabym, duszy, który wie, co dla nas jest dobre, który jest spójny z nami, który nie działa z lęku, nie działa ze strachu, nie działa z, pod wpływem presji. On wynika z tego, co spójne jest z nami. Czyli jest to taka, taki głos autentyczności, który często się w nas odzywa w sytuacjach, kiedy musimy na przykład podjąć pewne decyzje, albo kiedy stoimy na jakimś rozdrożu, albo w momencie, kiedy ewidentnie dostajemy sygnały, już nie tylko nawet z naszego głosu intuicji, ale też z naszego ciała, że coś nam nie służy. Natomiast ego jest hałaśliwe, jest krzykliwe. Ego zawsze sprawia, że czujemy się niewystarczający, niezdolni do pewnych rzeczy, niezasługujący na coś. Czyli wszelkie takie podszepty, zauważyłam potem z biegiem czasu, że wszystkie takie podszepty mojego umysłu, czyli te właśnie już teraz wiem, że pochodzące z ego, e, hamowały mnie przed podejmowaniem działań, przed podejmowaniem czasem trudnych wyzwań, e, ponieważ one e, mówiły mi, że nie rób tego, bo stracisz coś, nie rób tego, bo będziesz musiała ponieść konsekwencje takie czy inne, albo będziesz musiała udźwignąć taki czy inny ciężar, więc wygodniej było, po prostu wygodniej było iść za głosem ego, niż słuchać intuicji. Słuchajcie, dlaczego ta intuicja jest taka ważna? Jest tak ważna dlatego, że w momencie, kiedy my nauczymy się jej słuchać, ona jest takim naszym naj, najważniejszym drogowskazem w życiu. I posłuchajcie, czasami jest tak, że wszystko wydaje się na pozór właściwe. Ale jest taka, taki moment, jest coś takiego, co mówi nam, że nie idź za tym, że to nie jest dla ciebie, że to nie przyniesie ci niczego dobrego. I czasami w porównaniu z tym wszystkim, co zewnętrznie, co fizycznie nam się wydaje ok, kiedy sobie to porównamy, to ten głos intuicji naprawdę jest taki malutki w tym wszystkim, więc ego z automatu podpowiada, e, to jest dobre, e, same korzyści to ci przyniesie i tak dalej, nie wychylaj się, nie mów rzeczy, których będziesz żałować i tak, i, i tak dalej i tym podobnie.
Ech, dlaczego w ogóle o tym mówię, słuchajcie? Mówię o tym, bo myślę, że nie tylko ja, ale wiele osób, które uwikłanych zostało w różnego rodzaju trudne sytuacje w życiu, między innymi w relacje toksyczne, wy z pewnością dostawaliście sygnały od swojej intuicji. Z pewnością, kiedy z perspektywy, z perspektywy czasu patrzycie na różne wydarzenia z życia, myślę, że zdarzyło się niejednokrotnie, że powiedzieliście sobie coś takiego: gdybym wtedy zachowała się inaczej, gdybym wtedy postąpił w inny sposób, pewnie różne rzeczy potoczyłyby się innym torem. Być może by tak było. Z drugiej strony też już nauczyłam się też takiej rzeczy, żeby być dla siebie na tyle łagodną, żeby nie karać się nieustannie za to, że podejmowałam takie, a nie inne decyzje, bo wtedy one wydawały mi się słuszne, pomimo tego, że wynikały faktycznie z ego, a nie z intuicji, bo intuicja czasami bardzo głośno, nie tylko już była cichym głosem, ale ten głos dobijał się coraz bardziej gdzieś do mojego umysłu, a ja mimo wszystko próbowałam ją odepchnąć, bo nie chciałam przyjąć prawdy. Bo ta prawda byłaby niewygodna, bo wtedy okazałoby się, że na przykład moje wybory nie były słuszne, że powinnam wcześniej pewne decyzje podjąć w inny sposób, że powinnam wcześniej nauczyć się stawiać granice. I właśnie intuicja służy nam między innymi do tego, żeby nauczyć się stawiać granice. I wiecie co, z tymi, z tym stawianiem granic to jest tak, że bardzo często mówimy, że my mamy nauczyć się stawiać granice innym. Ja bym trochę to odwróciła, ponieważ tak naprawdę tu chodzi o te granice, które my stawiamy mm, względem siebie. Czyli to tak jakby to nie uczymy innych ludzi przestrzegać naszych granic, ale to my się mamy nauczyć szanować, ustanawiać i przestrzegać swoje własne granice. Czyli jeżeli ja ustawiam coś jako granicę moją, która ma być dla mnie takim tym poczuciem bezpieczeństwa, to ja nie będę oczekiwała teraz, że inni e, tą granicę moją będą, tej granicy mojej będą pilnować i, i to oni, ich zadaniem jest przestrzeganie tego, żeby jej nie przekraczać. Moim zadaniem jest to, żeby nie pozwolić innym osobom przekroczyć tych moich granic. Więc tak naprawdę, słuchajcie, to nie chodzi o stawianie, e, może się mylę, ale tak wygląda to z mojej perspektywy, że nie, nie chodzi o to, żeby stawiać granice innym, ale umieć wyraźnie sobie zaznaczyć te granice i wiedzieć, kiedy ktoś ją przekracza i wtedy ja mam zareagować w odpowiedni sposób. E, tak jak wspomniałam tutaj wcześniej, słuchajcie, ta intuicja, gdybym jej posłuchała, z pewnością uchroniłaby mnie przed wieloma problemami w życiu. Ale wtedy powodował mną lęk, powodował strach, e, czasem panika.
E, Wynikało, tak jak powtarzam, to właśnie z mojego ego, ale ja jeszcze wtedy nie do końca miałam świadomość, że słuchając ego nie robię dobrze. A nam się wydaje, bo ktoś na przykład mówi, nie narzekaj, nie masz jeszcze tak źle, inni mają gorzej. Więc zaczyna się człowiek zastanawiać, faktycznie, no to słuchamy tego ego, które w ten sam sposób podpowiada. W momencie, kiedy intuicja mówiła bardzo wyraźnie, nie zasługujesz na takie traktowanie, zasługujesz na coś innego, dlaczego nie oczekujesz więcej, dlaczego pozwalasz innym, żeby w, w taki czy w inny sposób ciebie traktowali. I słuchajcie, ja nie mówię tego tylko z perspektywy osoby mm, będącej w jakimkolwiek związku, ale tu chodzi o wszystkie sytuacje w naszym życiu, bo ta intuicja bardzo często, słuchajcie, ratuje nas nie tylko w związkach, ale ratuje nas też w różnych sytuacjach w pracy, w sytuacjach naprawdę w różnych relacjach międzyludzkich. Dlatego ważne jest, żeby nauczyć się słuchać głosu własnej intuicji. Kochani, tak jak powiedziałam, wszystko na pozór może być piękne, kolorowe, cudowne, ale jeżeli w środku czujemy, że coś tu nie gra, że tak brzydko powiem, coś tu śmierdzi, to znaczy, że tak jest, bo skoro intuicja nam to mówi, to nie wolno absolutnie jej lekceważyć. Jeżeli ktoś nas czaruje, patrząc nam prosto w oczy, kiedy nam mówi piękne słowa, ale my wewnętrznie, nasze ciało czuje, nasza dusza czuje, że jest inaczej, to naprawdę warto jest tego słuchać. Ja na przykład dzisiaj wiele sytuacji rzeczywiście potrafię sobie, kiedy przywracam czasem różnego rodzaju sytuacje, potrafię naprawdę stwierdzić, jak bardzo dałam się zwieść ego, zagłuszając głos intuicji. Ale to nic nie dzieje się bez przyczyny, ja sobie też tak to tłumaczę, może to jest też wygodne, ale myślę, że z perspektywy czasu tak jest, bo to też jest, słuchajcie, tak jak wcześniej wspominałam, nasza droga, to jest nasza nauka, to są nasze lekcje. Najważniejszą rzeczą jest, żeby z tych lekcji umieć wyciągnąć taką naukę, którą potem w swoim życiu już stosujemy. I e, słuchajcie, te czerwone flagi, te czerwone chorągiewki e, w różnych sytuacjach w życiu nam się pokazują. E, I oczywiście osoba, która już przejdzie taką drogę, tak jak to określiłam w jednym z poprzednich odcinków, że kiedy przejdziemy przez cień naszego życia, kiedy dotkniemy tych wszystkich złych emocji, tych wszystkich złych zdarzeń i kiedy idziemy w tą stronę światła, czyli kiedy już wyzbywamy się tych, tego bólu, tego żalu, lęku i tak dalej, bo uleczamy się z tego, wtedy dopiero, słuchajcie, zdajemy sobie sprawę, że to wszystko ma sens. Taki głębszy trochę sens. E, oczywiście ja nie jestem osobą, która e, mówi, że wybaczaj swojemu oprawcy e, i pozwalaj mu dalej. Słuchajcie, bo ja też o tym mówiłam, o tym wybaczeniu, ale uważam, że dobrze jest wiedzieć, czym jest prawdziwe wybaczenie. Słuchajcie, wybaczenie polega na tym, że ja nie noszę w sobie żalu, ale to nie znaczy, że ja zapominam.
Bo bardzo często jest tak, że właśnie ci ludzie toksyczni oczekują od nas wybaczenia, które będzie polegało na tym, że my wybaczymy, czyli wpuścimy ich z powrotem do swojego życia. Nie, moi drodzy. Nie na tym polega wybaczenie. Nie polega na samobiczowaniu się, nie polega na pozwalaniu sobie na to, żeby ktoś w nieskończoność nas niszczył, bo tak jak usłyszałam kiedyś od osoby toksycznej, że skoro jestem wierząca, to moim zadaniem jest wybaczyć nie siedem, nawet nie siedemdziesiąt siedem razy, ale w nieskończoność. Czyli dostałam jasną informację, jasny sygnał, że ta osoba nigdy nie zamierzała się zmienić. Ona oczekiwała tylko ode mnie e, pokory, przyjmowania na siebie wszystkiego, co mi zrobi, w imię mojej wiary. Tylko że nie na tym polega wiara. Nie na tym polega zupełnie wiara. I niestety bardzo często my tą wiarę źle pojmujemy. Dlatego, moi drodzy, ja pomimo tego, że jestem osobą wierzącą, ale ja w bardzo mm, przejrzysty sposób patrzę na pewne rzeczy. To nie chodzi o to, żeby człowiek był ciągle upokarzany. Nie chodzi o to, żeby człowiekowi ciągle działo się źle i będę sobie to tłumaczyć, bo, bo ja muszę, bo jestem wierząca, więc niosę swój krzyż. Nie, moi drodzy. Ja powtórzę jeszcze raz i można się ze mną nie zgodzić, natomiast ja e, też do tego musiałam dojrzeć, że tak jak powiedziałam, dla mnie Bóg to jest miłość. To jest miłość e, bezgraniczna, ale miłość polegająca też na tym, że ja kocham siebie. W momencie, kiedy kocham siebie, nie pozwalam komuś siebie niszczyć. Ja nie niszczę drugiego człowieka w imię szeroko rozumianej miłości, ale nie pozwalam komuś niszczyć siebie. Jeżeli ktoś zapowiada mi, że zamierza to robić w nieskończoność, to ja mówię nie. Z szacunku do siebie, z miłości do siebie i z poczucia godności, jaką powinien nosić w sobie każdy człowiek. Dlatego też warto słuchać głosu intuicji. Jeżeli powtórzę raz jeszcze, jeżeli ta intuicja mówi do Was, że to nie jest dla Was, że nie tak powinno to wyglądać, że ktoś wyrządza Wam krzywdę, że ktoś traktuje Was źle, że nie można w taki sposób postępować, to warto tej intuicji słuchać, bo pomijając ten głos, tak naprawdę przestajemy szanować siebie, pozwalamy innym wykorzystywać się w nieskończoność, a nie na tym to polega, bo każdy zasługuje na dobre życie, na życie takie, które jest zgodne z nim, zasługuje na szacunek, zasługuje na, na to, żeby był ten człowiek widziany. Ja już mówiłam kiedyś o tym, słuchajcie, my bardzo często nie rozumiemy, co to znaczy, że ktoś nas widzi. To nie chodzi o to, że widzi nas fizycznie i zachwyca się nami, jak to my jesteśmy piękni. Nie o to chodzi. Chodzi o to, że kiedy ktoś nas widzi tak w pełni, to widzi nas to takim, jakimi my jesteśmy w rzeczywistości, czyli widzi i szanuje nasze uczucia, nasze potrzeby, nasze marzenia, nasze pragnienia. Widzę Ciebie takim, taką, jaką jesteś, czyli z tym wszystkim, co w sobie niesiesz.
I w momencie tylko wtedy, kiedy tak ktoś nas traktuje, to taka osoba zasługuje na nasze odwzajemnienie, szacunek i tak dalej. Natomiast jeżeli ktoś tylko i wyłącznie chce nas wykorzystywać, jeżeli tylko i wyłącznie jesteśmy dla kogoś takim naprawdę bankiem zasobów, powiem w ten sposób, z którego tylko chce korzystać, ale nie oddawać nic w zamian, chociażby nie chce oddać tego w postaci szacunku, akceptacji, zapewnienia poczucia bezpieczeństwa i tak dalej, to znaczy, że to jest osoba toksyczna, z którą my nie musimy wcale być. I tutaj, tak jak mówię, z szacunku do samego siebie warto o tym pamiętać i nie pozwalać innym ludziom na to, bez względu na to, kim są, żeby postępowali z nami w taki sposób. Posłuchajcie, tak podsumowując tutaj, e, chciałam tylko jeszcze raz powiedzieć, że mm, w zależności od tego oczywiście, czy podchodzimy do tego z perspektywy wiary, czy też zupełnie innych pobudek, możemy ten głos intuicji nazwać różnie, czy to głosem Ducha Świętego, czy wewn- głosem wewnętrznym duszy i tak dalej, to wszystko jest to samo. Słuchajcie, ludzie bardzo często tak, tak mocno przywiązują się do nazewnictwa, czepiają się tego nazewnictwa yy, i poniżają innych ludzi za to, że ktoś podchodzi do tego w taki czy w inny sposób. Słuchajcie, nie na tym to polega. I wiecie co, mój kanał yy, nie służy tutaj temu, żeby mówić o różnego rodzaju podejściu do, do wiary i tak dalej, bo to absolutnie nie jest moim celem. Ale chciałam tylko powiedzieć jedną rzecz, że mm, jako osoba, która do tej pory gdzieś identyfikowała się bardzo mocno z osobami, które uważają się za ludzi wierzących, za katolików, za chrześcijan, muszę powiedzieć, że mm, nie chcę się identyfikować z większością rzeczy, którą ta, ci ludzie reprezentują sobą. To znaczy, mm, nie chcę identyfikować się na przykład z agresją, z mściwością, ze złośliwością, z poniżaniem, bo jeżeli uważamy się za ludzi wierzących, jeżeli uważamy się za ludzi, którzy są blisko Boga, którzy chełpią się tym, że są właśnie osobami blisko Kościoła i tak dalej, a ich życie pokazuje zupełnie coś innego, to dla mnie to jest po prostu zwykła hipokryzja. I ja z tym absolutnie nie chcę się identyfikować. Kiedy mówię o Bogu, to ja mówię o tym Bogu prawdziwym. Nie o tym, którego ludzie sobie dopasowują do siebie. Nie, do, nie mówię o wierze, która jest dla różnych osób wygodna w różny sposób. Bo jeżeli nienawidzisz drugiego człowieka, jeżeli zioniesz do niego właśnie nienawiścią, agresją, jeżeli chcesz po prostu utopić go w przysłowiowej łyżce wody i zrobiłbyś człowieku wszystko, zrobiłbyś czy zrobiłabyś, żeby to czego człowieka drugiego wdeptać w błoto, to nie mów, że jesteś wierzący, to nie zastawiaj się Panem Bogiem. To nie, nie dawaj sobie prawa do tego, żeby uważać się za kogoś lepszego i za kogoś, kto, kogo czeka niebo. <laughs> Niebo, a, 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 a temu człowiekowi drugiemu mówisz, że pójdzie do piekła.
Więc ja powtarzam raz jeszcze, nawet pod tym względem, jeśli wasza intuicja wam mówi, że nawet jeśli ta osoba chodzi do kościoła, gdzieś naprawdę udziela się i tak dalej, ale ewidentnie życie tej osoby pokazuje, że jest bardzo daleko od Boga, no to warto tej intuicji też posłuchać i niekoniecznie brać przykład z takich ludzi, bo tak jak powiedziałam, tutaj powinna się tak, tacy ludzie powinni się w ogóle e, identyfikować z zupełnie czymś innym. I kiedy mówiłam właśnie o tym wybaczaniu, to chodzi o takie wybaczenie, które pozwala wam uwolnić ciężar z duszy waszej. Wybaczyć należy nie tylko ludziom, którzy nas krzywdzą, ale wybaczyć należy też sobie, że my siebie katowaliśmy za to, że pozwoliliśmy na to. Słuchajcie, nie ma sensu tkwić w takich emocjach. Nie ma sensu bez końca robić z siebie ofiary, nawet we własnych oczach, bo tak jak mówiłam już wcześniej, pozostawanie w roli ofiary przyciąga dalej do nas sytuacje, które nas w tą rolę ofiary wpędzają. Więc słuchając, słuchając głosu własnej intuicji, powinniśmy wiedzieć, że jesteśmy osobami, które zasługują, tak jak powtarzam kolejny raz, na szacunek, na miłość, na poczucie bezpieczeństwa i na dobre życie. Więc warto wybierać takich ludzi, takie wydarzenia, które nam służą, a te, które nam nie służą, które niszczą to nasze wewnętrzne poczucie, kim jesteśmy, na co zasługujemy, po prostu od takich ludzi powinniśmy się odsuwać. I dlatego ta intuicja jest tak ważna, bo ona pozwala nam działać w zgodzie ze sobą. A tylko człowiek, który żyje w zgodzie ze sobą, czyli jest spójny, w, jeśli chodzi o sferę swoich myśli, słów, czynów, jeśli to wszystko jest spójne, to znaczy, że wtedy możemy odzyskać ten spokój, który jest nam bardzo potrzebny do tego, żeby w życiu nam wiodło się dobrze. I ta intuicja między innymi do tego właśnie służy. Dziękuję bardzo. Jeżeli uważacie, że te treści dzisiejsze w jakiś sposób są z Wami spójne, to bardzo proszę o polubienia w tym celu, żeby te filmy dotarły do większej ilości osób, które być może tego typu filmów, treści poszukują. Dziękuję bardzo.